Cześć! Dzisiaj omówimy drugi dodatek do Diuny Imperium Nieśmiertelność. W tym odcinku skupimy się jedynie na zmianach, jakie ten dodatek wprowadza do gry. Jeżeli potrzebujecie przypomnienia zasad gry podstawowej lub Potęgi X, pierwszego dodatku, to linki do filmików zamieszczam w opisie. Miłego oglądania! Wtasujcie 30 nowych kart Imperium i 15 nowych kart Intryg do odpowiednich talii. Następnie przygotujcie grę identycznie jak do wersji podstawowej lub do wersji podstawowej z dodatkiem Potęga X. W tym odcinku dla przejrzystości omówimy dodatek Nieśmiertelność jedynie z podstawową wersją gry. Umieśćcie planszę Bene Tleilax nad rzędem kart Imperium i kart rezerwy. Każdy z graczy otrzymuje dwa nowe dyski. Umieśćcie je na początkach toru badań oraz toru Tleilaxan. Umieśćcie także dwa żetony przyprawy na czwartym polu toru. To są karty talii Tleilaxan. Poznacie je po tym, że w prawym górnym rogu mają koszty materiału genetycznego. Z talii tej wyciągnijcie kartę Odzyskane siły i połóżcie ją na lewo od planszy Bene Tleilax. Następnie potasujcie talię i odkryjcie dwie kolejne karty obok odzyskanych sił. Pozostałą talię umieśćcie obok właśnie utworzonego rzędu Tleilaxan. Połóżcie teraz nakładkę stacji badawczej na odpowiednim polu. Ze startowych talii graczy wyciągnijcie dwie karty Diuna Pustynna Planeta i zastąpcie je dwiema kartami Eksperymenty. Każdy gracz bierze teraz po jednym żetonie rodowej broni atomowej. Możecie przystąpić do rozgrywki. Na planszy Bene Tleilax znajdują się dwa nowe tory: Tor badań oraz Tor Tleilaxan. Za każdym razem, kiedy gracz aktywuje ikonę skarabeusza, może przesunąć znacznik w swoim kolorze na torze Tleilaxan o jedno pole do przodu. Na polach nadrukowane są nagrody, jakie gracz otrzyma, kiedy przesunie na nie swój znacznik. Będą to karty intrygi oraz punkty zwycięstwa. Co więcej, pierwszy gracz, który przesunie swój znacznik na czwarte pole toru, otrzyma znajdującą się tutaj przyprawę. Podobnie wygląda sprawa z torem badań. Za każdym razem, kiedy aktywujemy ikonę mikroskopu, możemy przesunąć się o jedno pole w prawo, otrzymując natychmiast nagrodę nadrukowaną na dole pola. W tym wypadku często możemy mieć do wyboru jedno z dwóch pól, na które możemy się przesunąć.
Nie możemy jednak przesuwać się bezpośrednio w górę, bezpośrednio w dół lub w lewo. Przesuwając nasz znacznik na torze badań, możemy dotrzeć do rzędów, które permanentnie odblokują dla naszej frakcji markery genetyczne. Kiedy przesuniemy nasz znacznik badań o 4 pola, to odblokujemy pierwszy marker genetyczny. Pozwala on kłaść pozyskane karty Tleilaxan na wierzchu naszej talii. Drugi marker genetyczny odblokowany zostanie, kiedy dotrzemy do 8 rzędu. Drugi marker genetyczny sprawi, że za każdym razem, kiedy aktywujemy ikonę mikroskopu, to zamiast przesuwać nasz znacznik badań, będziemy dobierać kartę. Zarówno pierwszy, jak i drugi marker mogą być wykorzystane do aktywacji innych efektów, jak na przykład tej karty intrygi. Jeżeli mielibyśmy odblokowany pierwszy marker genetyczny, to przy zagraniu tej karty otrzymalibyśmy łącznie 4 miecze. 2 bazowe plus 2 za pierwszy marker. Na planszy toru badań znajdziemy również taką ikonę. Oznacza ona, że aby skorzystać z efektu, musimy najpierw zniszczyć jedną kartę intrygi ze swojej ręki. Zarówno na polach toru badań oraz polach toru Tleilaxan może znajdować się jednocześnie kilka znaczników graczy. Wspomniane już wcześniej karty z rzędu Tleilaxan można pozyskiwać w turze odkrywania, podobnie jak karty z rzędu Imperium. Nie płacimy jednak za nie perswazją, a materiałem genetycznym. W wielu miejscach pojawia się ikona materiału genetycznego. Za każdym razem, kiedy aktywujemy tą ikonę, możemy wziąć jednego żołnierza z naszych zasobów i umieścić go w kadzi aksolotlowej na planszy Bene Tleilax. Żołnierze z tego pola będą używani do kupna kart z rzędu Tleilaxan lub do aktywacji efektów. Po zapłaceniu nadrukowanego w prawym górnym rogu kosztu kładziemy kartę na stosie kart odrzuconych, a materiał genetyczny zwracamy do naszych zasobów. Jeżeli posiadamy odblokowany pierwszy marker genetyczny, to pozyskane karty Tleilaxan mogą być umieszczane na wierzchu naszej talii. Po pozyskaniu niektóre karty będą dawały nam efekt natychmiastowy. Zabrane z rzędu karty należy natychmiast uzupełnić nowymi. Wyjątkiem jest tutaj karta Odzyskane siły, która jest zawsze dostępna dla graczy i nie należy jej stąd nigdy zabierać. Możecie jednak zapłacić koszt tej karty, aby wybrać jeden z dwóch efektów: rekrutacja dwóch żołnierzy lub przesunięcie znacznika o jedno pole na torze Tleilaxan.
Jeżeli potrzebowalibyśmy żołnierzy, na przykład do rekrutacji, to w każdym momencie możemy zwrócić ich z pola kadzi do naszych zasobów. Pamiętajcie proszę, że efekty pozwalające pozyskiwać karty z rzędu Imperium nie działają na karty Tleilaxan. Analogicznie, efekty zwiększające waszą perswazję lub modyfikujące koszt perswazji karty nie wpływają na karty Tleilaxan, jako że nie płaci się za nie perswazją, lecz materiałem genetycznym. Niektóre karty wprowadzone w tym dodatku posiadają sygnaturę wszczep. Kiedy zagrywasz podczas tury agenta kartę ze wszczepem, to musisz zagrać ją razem z inną kartą. Drugą kartą może być również karta ze wszczepem. Do wysłania agenta możesz użyć dowolnej ikony na którejkolwiek z tych dwóch kart. Niezależnie od tego, którą ikonę wykorzystałeś, to przyjąć należy, że obie karty zostały użyte do wysłania agenta. Po umieszczeniu agenta i opłaceniu ewentualnego kosztu należy teraz rozpatrzyć efekt pola oraz efekt ramek agenta obu kart. Efekty te rozpatrujesz w dowolnej kolejności. Sygnatura wszczep nie ma żadnego działania, jeżeli karta zostanie zagrana podczas tury odkrywania. Karta ta zachowuje się wtedy tak samo jak każda inna karta. Kiedy zagrywasz dwie karty przy użyciu wszczepienia, to na potrzeby zasad przyjmuje się, że obie karty są w siebie wszczepione. Mogą wtedy być aktywowane efekty z frazą przy wszczepieniu. Kiedy natomiast na karcie znajduje się odniesienie do drugiej karty wszczepienia, to chodzi o kartę, do której została podpięta karta z sygnaturą wszczep. W przypadku wątpliwości co do działania kart ze wszczepem możecie odnieść się do 14 strony instrukcji. Zawarte tam są omówienia kart oraz interakcji pomiędzy kartami. Ostatnią nową mechaniką jest żeton rodowej broni atomowej. Każdy może go użyć raz na grę podczas swojej tury, aby usunąć wszystkie karty z rzędu Imperium i zastąpić je nowymi. Po wykorzystaniu żeton jest odkładany do pudełka. Jako że dodatek Nieśmiertelność wprowadza nowe sposoby na zdobywanie punktów zwycięstwa, to twórcy sugerują, aby zwiększyć wymaganą liczbę punktów zwycięstwa o 1. W przypadku gry dla trzech graczy koniec będzie aktywowany przy zdobyciu 11 punktów. W przypadku gry czteroosobowej gra toczyć się będzie do 10 punktów, czyli wszyscy umieszczają swoje znaczniki na polu 0.
Przegląd wszystkich ikon wprowadzonych w tym dodatku znajdziecie na ostatniej stronie instrukcji. Jedyną, której do tej pory nie omówiliśmy ikoną jest ikonka mieczy. Oznacza ona, że kiedy wysyłacie agenta i aktywujecie tą ikonę, to możecie wysłać na obszar konfliktu jednostki. Identycznie jakby na polu w prawym dolnym rogu były nadrukowane miecze. I to już wszystko, co musicie wiedzieć, aby móc grać w Dune Imperium razem z dodatkiem Nieśmiertelność. Dajcie znać w komentarzach, czy tłumaczenie było dla Was pomocne. Zachęcam również do subskrybowania kanału. Na chwilę obecną to wszystko. Ja nazywam się Łukasz Szydlik i oglądaliście Półkę Wstydu. Miłego grania!